Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj, kochani, horoskop tygodniowy, znaki wodne od 6 do 12 maja. Także zaczynamy od kart Tarota. 6-12 maja. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, jaka energetyka tutaj. Myślę, że widać ładnie. Poniedziałek, karta mocy. No tutaj uważajmy na witalność, bo możemy mieć tej witalności albo za dużo, albo za mało. Tak jak tutaj widać, możemy spędzać czas na zewnątrz, ze zwierzętami, z małymi dziećmi, ale też, moi drodzy, tutaj musimy uważać na odporność naszą. We wtorek dziewiątka buław też tutaj jest bardziej przyglądanie, przeczekiwanie, jak praca, jak działanie. W środę dopiero nabierzemy pewności siebie, jest strefa komfortu, jest radość. Bardzo dobre wiadomości w środę od znajomych, od rodziny, przede wszystkim od rodziny. I tutaj, moi kochani, planowanie wakacji albo też wyjazd dla niektórych na urlop. Może to być majówka, bo oczywiście tutaj początek maja jeszcze mamy. W czwartek król kielichów, pomoc ze strony mężczyzny. Ktoś powraca do nas, ktoś bardzo chce nam tutaj umilić życie, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Także jeśli będziemy się o coś starać, na pewno otrzymamy pomoc, wyjaśnienie, dobrą wskazówkę w czwartek. W piątek nowe pomysły na finanse, na biznes, ale też i już fizycznie pieniądze mogą do nas tutaj przyjść. Także piątek bardzo przychylny i oczywiście duża witalność energetyczna, dużo jest radości przy tym wszystkim, bo jest spełnienie przy asie monet. W sobotę idziemy z planem, choć powoli planujemy naszą przyszłość i oczywiście tutaj przy tym paziu buław wiadomości, telefony, spotkania różnego rodzaju, omawianie planów na przyszłość. I moi drodzy, niedziela, Królowa Kielichów, tu jest oczywiście bardzo dojrzała kobieta emocjonalnie, która Będzie nas wspierała. Też Wy możecie mieć, moi drodzy, takie nastroje od pozytywnych do negatywnych, bo są tutaj takie przesłanki. W ogóle jest król kielichów, królowa kielichów i jest to emocjonalny tydzień, moi drodzy. Dużo emocji w Was. W zdrowiu uważajcie na witalność, uważajcie na odporność, emocje przede wszystkim, ale też barki, ramiona, ręce mogą dokuczać z jakiegoś powodu. Tutaj wybieracie się w podróż albo przygotowujecie się do podróży, spotkanie, które nastąpi, ale właśnie pojawiła się fałszywa osoba. Spotkanie z fałszywą osobą może to oznaczać. No dobrze, moi drodzy, tak wychodzi. Teraz przechodzimy do skorpionów, skorpionki. Od 6 do 12 maja. Zobaczmy, co tutaj dla Was, kochani. 6, 12. Tutaj jest tak, poniedziałek, karta kochanków, bardzo dobre relacje, emocje, robimy wszystko razem. Wspieranie się i podejmowanie wspólnie decyzji. Będzie dzień bardzo przychylny dla uczuć, dla miłości, dla, kochani, ludzi, którzy mają się ku sobie, tak? Możemy zapoznać miłość życia albo wspierać się w stałych związkach. We wtorek karta sprawiedliwości, sprawy urzędowe czy sądowe oczywiście będziecie załatwiać i tutaj, moi kochani, będzie to ważne dla Was. Na pewno niezmarnowany czas, wiele rzeczy uda się załatwić. Choć w środę uważajmy na kłótnie, toksyczne osoby. Tutaj może być jakaś, moi drodzy, życiowa taka niesprawiedliwość, albo ktoś złośliwy, ktoś zazdrosny może się pojawić. Także tutaj musimy uważać na różne relacje, ale też kłótnie i sprawy, moi drodzy, uzależnień u niektórych.
W czwartek będzie dobrze, bo jest dwójka kielichów, razem działacie wspólnie i jest tutaj bardzo dobry czas na pojednanie, na dogadywanie się, na współpracę i na miłość. I taki czwartek będzie, w piątek również będzie dobry dzień, dlatego że jest król buław, który czasem jest kontrowersyjny i taki może być też dzień, ale nie należy się obawiać, bo będzie bardzo dynamiczny. Dużo będziecie załatwiać, rozmawiać, dużo osób koło Was, a nawet może być randka, tak? Także tutaj jest spełnienie. W sobotę również rodzina, sprawy rodziny najważniejsze, dogadywanie się i wspieranie, wspólne świętowanie. I niedziela, moi drodzy, no tutaj wyszła dwójka monet i będzie trochę wahania, ale też uważajcie na rozrzutność, bo możecie sporo wydać i to na jakieś sprawy związane z rodziną. No dobrze, tutaj zdrowotnie stany zapalne, może boleć, może na przykład boleć pęcherz, zagrożenie dla podwójnych narządów. Uważamy na oczy, uszy, zatoki, ale także nerki, płuca bądź nadnercza czy migdały. No właśnie, podwójne narządy wyszły 3 razy, także tutaj na to uważajcie, drogie skorpiony. Urząd, załatwicie wszystko jak należy. Tak mi się wydaje, że sprawy urzędowe pójdą gładko. Dobrze. Także to wszystko dla skorpiona i teraz, kochani, przechodzimy do rybki. Od 6 do 12 maja. No już maj, tak. Dobrze, jeszcze potasujemy. Proszę o chwilkę cierpliwości i zobaczmy dla Was, drogie rybki, co tutaj w tym tygodniu. 6-12, przypominam, do kart. W poniedziałek uważajcie na odporność, ale też spędzicie dzień na zewnątrz. Być może będziecie spędzać ten czas z dziećmi, ze zwierzętami w poniedziałek. Będzie trochę relaksu na pewno. We wtorek rycerz kielichów, ktoś będzie chciał powrócić tutaj do Was z przeszłości. Będzie sympatycznie i na pewno przyjaźnie. W środę dziewiątka mieczy, no tutaj problemy ze snem, obawy o przyszłość, ale nie obawiajcie się, dacie na pewno sobie radę.
Napijcie się jakichś ziół przed snem i będzie dobrze. W czwartek dwójka monet, wahanie, też żonglowanie finansami albo w lewo, albo w prawo, albo będzie za mało tych pieniędzy, albo będziecie za dużo wydawać. U każdego indywidualna sprawa. Możliwe, że otrzymacie dodatkową ofertę pracy na przykład, ofertę finansową. W piątek przeciążenie, za dużo obowiązków. Dziesiątka buław o tym mówi. Trzeba zwolnić, odpocząć, dać sobie czas, aby po prostu zregenerować organizm. Ale w sobotę, moi drodzy, po takim zakończeniu trudnym tygodnia, w sobotę odpoczniecie, jest karta balansu, umiarkowania, powrócicie do swoich, no może nie tyle obowiązków, ale przyjemności, hobby i będzie bardzo sympatycznie, bez żadnych spontanicznych spraw i spokojnie. Zrelaksujecie się w sobotę, ale w niedzielę uważajcie, bo jest tutaj karta oszustwa, przestępstwa, pomyłek, kradzieży, także ktoś możliwe, że będzie chciał Was w Waszym środowisku oszukać. Uważajcie, moi drodzy. Tak, nogi, stawy, kości, problemy ze snem. To najgorsze przypadłości. Trochę układ moczowo-nerkowy. I teraz, moi drodzy, mężczyzna. Zobaczymy karty Kipera. W zasadzie dwóch mężczyzn. Możliwe, że będzie chciało się z Wami spotkać nawet w Waszym domu. Ogólnie towarzystwo dla ryb w tym tygodniu. Także nie tylko dla Was, ale dla Waszego partnera, męża też. Także tu wspólne towarzystwo. Dziękuję, kochani, za uwagę. Pozdrawiam. Życzę wspaniałego tygodnia. Do usłyszenia.